Jak pierwszy raz otworzyłem tą maskę, to od razu zauważyłem, że tutaj jest naprawdę dużo miejsca i muszę je sobie dokładnie zmierzyć. Bo mam pewną ideę, która może się tutaj zrealizować, tylko muszę wiedzieć, jakie są rozmiary komory. To jest mniej więcej osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Pomysł jest taki, żeby wjechać tutaj V osiem. Oczywiście V osiem dostępną w latach osiemdziesiątych, bo cały projekt ma się utrzymywać w technologiach, które w latach osiemdziesiątych były dostępne. Nawet przebudowę tego silnika będę robił tak, jak robiono to w tamtych latach. Buda nie może pójść na pomarnowanie, dlatego będzie stanowiła prototyp. Na jej przykładzie wyspawam sobie łapy, wyspawam sobie mocowania, pod skrzynię, pod wszystko. Cofnę gruź, bo pewnie będzie taka potrzeba niestety do wykonania i wtedy jak już będę miał tak zwaną wołgę właściwą, to tylko skopiuję to rozwiązanie. Ale jako auto treningowe to ta wołga będzie idealna wręcz. Więc jednak sam prezent bardzo mi się przyda do tego, żeby pchnąć dalej cały ten projekt.
Wołga nazywana była radzieckim Fordem Falconem. Przemek nie zamierza jednak szukać amerykańskiej V osiem. Okazuje się, że na wschodzie też konstruowano widlaste silniki, z tym, że nie trafiały one do osobówek.
Jest zimno, można powiedzieć, że nawet te warunki takie troszkę arktyczne pasują do ciężarówki ził, która pracowała gdzieś na Syberii czy w jakichś innych mroźnych miejscach. Natomiast tam w środku siedzi V osiem, sześciolitrowa, potężny silnik, który będę chciał wepchnąć do Wołgi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Witam, Przemek.
Janek.
Yy, mam prośbę, przyjechałem specjalnie po jedną rzecz. Chciałbym, potrzebuję pomierzyć sobie i zobaczyć, jak konstrukcyjnie wygląda V osiem w tym Zile. Potrzebuję, no, jakieś tam rozmiary tej V osiem, żeby móc zmierzyć się z pewnym projektem, który chcę zrobić.
Zapraszam.
Tak się składa, że mechanicy w tym warsztacie akurat wymontowali taki motor z auta. Jest dostępny jak na dłoni.
To jest silnik właśnie z tego Ziła.
Dokładnie.
Patrzę sobie na <laughs> ogrom komory, w której ten silnik siedział i tak jak przyrównuję sobie do tego samochodu, do Wołgi, no to nie wiem, czy tam jest wystarczająco dużo miejsca, zwłaszcza że to jest olbrzymi motor. To jest ten sześciolitrowy.
Tak.
Trochę mnie przytłoczyła wielkość tego silnika. O, i widzę, że on jest od razu ze skrzynią też, tak? To, i to jest ta oryginalna pięciobiegowa?
Tak jest. To jest oryginalne, tak, Ziła skrzynia biegów.
Ja mogę sobie spokojnie go pomierzyć, bo potrzebuję zobaczyć, czy w ogóle jestem w stanie jakkolwiek go wrzucić do tej Wołgi.
Dać miarkę?
Mam, mam, nawet se...
Wszystko jest. No to dam.
Tak, ja się przygotowałem, mam miarkę. Pozwolę sobie go pomierzyć, dobra? Nie...
Zostawiam cię, jesteśmy tutaj.
Dobra, dobra, głowy nie zawracam, a ja się biorę za smutny moment, kiedy może okazać się niestety, że wcale mój pomysł nie był taki wybitnie błyskotliwy. Chociaż, kurde, kurde.
Od kolektora do kolektora na szerokość ten silnik ma dokładnie osiemdziesiąt centymetrów, czyli tyle, ile mierzyłem w komorze silnika. Na długość, pierwsza rzecz, na którą muszę zwrócić uwagę, to to, że tu jest koło pasowe, którego ja nie będę wykorzystywał, no bo ja założę coś lekkiego, no ja nie będę napędzał tych wszystkich urządzeń, więc patrząc sobie od dolnego koła w tył silnika, i to może być... A nie. Dzwon zaczyna się skrzyni biegów dokładnie na osiemdziesięciu centymetrach, <laughs> więc też jest kwadratowy silnik, dosłownie jak komora w Wołdze. Jeszcze jedna rzecz, wysokość silnika, bo może okazać się, że połowa tego silnika będzie wystawała ponad maskę.
Najwyżej wytnie się w masce dziurę. A co?
Ale zaraz, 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 czy ja dobrze widzę? Tutaj miska olejowa jest tak zwanym garnkiem, czyli jest taki element, który ma zbierać w najniższym punkcie dużo oleju, że w momencie, kiedy samochód podjeżdża albo zjeżdża na, z jakiś stromizm, to silnik jest nadal smarowany. U mnie w Wołdze nie będzie to potrzebne, więc spokojnie mogę założyć, że ten garnek olejowy po prostu odetnę i wtedy wysokość do najwyższego punktu, czyli do gaźnika, chociaż co do gaźnika to też mam pewien niecny plan, ale jest cholera siedemdziesiąt centymetrów, tak troszkę na oko mierząc. Ale to nie jest za szczęśliwy, bo mi wychodziło, że powinno być sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Może myśląc o jakimś innym gaźniku, innym kolektorze dolotowym, będę w stanie gdzieś jeszcze zgubić troszkę wysokości, ale jestem bardzo pozytywnie zbudowany tym faktem, że pomysł na włożenie ciężkiego, <laughs> wielkiego kloca z Ziła, bo to jest ze trzysta pięćdziesiąt kilo, może się do tej Wołgi spełnić.